Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej serii Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. E, Z tej strony LoockyPlayGames. E, Kochani, tak jak w, zeszłym, e, w ostatnim odcinku mówiłem, wybierzemy się dzisiaj do naszej rzecznej puszczy. Jest z nami oczywiście ten Ralof. Ralof, tak, dokładnie. E, No dobra, to lecimy na początku. No. No. <laughs> E, bieg-, pobiegniemy sobie może troszkę. Lecimy, lecimy, lecimy przed siebie.
Może pojedź ze mną do Wichrowego Tronu i przyłącz się do walki o wolność Skyrim. Dziś udało ci się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa.
Się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa.
Tylko Ulfric może wiedzieć, co oznacza pojawienie się smoka.
Um, a więc dobrze, Ralofie, pójdę z tobą. No problem. Wybierzemy się do tej rzecznej puszczy. I tam pogadamy. I tak będę przed tobą. Nie dyż tak. Są kamienie przeznaczenia? Dobrze mówię? Tak. E, tutaj jest złodzieja. Co nam to daje? Ci, którzy otrzymali błogosławieństwo znaku złodzieja, zyskują umiejętności złodziejskie o dwadzieścia procent szybciej. Nie, tego nie, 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 nie. Czekajcie. Maga nie, magów nie chcę. A wojownik? Ci, którzy otrzymali błogosławieństwo znaku wojownika, zyskują umiejętności bojowe. O! Czyli to mi na rękę, jako łucznikowi. E, spoczko. Dobra, mamy. Więc pędzimy przed siebie do Rzecznej Puszczy. Kochani, w ogóle dzisiaj jest ze mną kolega. E, nie powiem kto, bo wątpię, żeby was to interesowało. Poza tym on by sobie pewnie nie życzył. E, przypomnij mi, która jest godzina? E, proszę. No mów, że normalnie. dwudziesta czwarta jest. Czyli północ mamy. Okej, dobra. E, moi drodzy, odcinek zrobię, nie wiem, bo wezmę tam no dwudziestopięciominutowy. Powinno być okej. Czy ja czegoś nie minąłem? A ten biegnie za mną. Okej, dobra. Powinno być spoko. Przynajmniej ja tak myślę, no nie wiem jak wy. Wy pewnie też. Biegniemy, biegniemy. Ym, dobra. To jest chyba ta rzeczna puszcza. Tak jest, rzeczna puszcza. Odkryto. Okej.
Smok!
Okay. Za znacznikiem idziemy, czyli tędy.
Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
No kurczę, minąłem się.
Idziemy sobie tędy. Skocz tu. Świetnie. Jesteś. Gerdur. Cześć.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy?
Ralof... Tak.
Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w Tartaku.
Okej. Ralof powiedział, że możesz mi pomóc.
Ralof? Skąd go znasz?
Jest moim przyjacielem. Obiecał, że e, pomożesz.
Jeśli Ralof naprawdę jest twoim przyjacielem, to chętnie ci pomogę. Ale odpowiedz na moje pytanie. Skąd go znasz?
Helgen padło ofiarą smoka i zostało zniszczone. Mi i Ralofowi udało się uciec. Tak.
Smok! W Helgen? Niemożliwe.
A jednak!
Choć... To wyjaśniałoby to, co widziałam wcześniej. Leciało doliną od południa. Myślałam, że mam przywidzenia.
E, bocian pewnie. To był smok, Ralof potwierdzi.
Nie wiem czemu, ale wierzę ci. Wyglądasz jak ktoś, kto właśnie ujrzał smoka. Jest coraz gorzej. Najpierw wojna, teraz smoki. Dokąd zmierza ten świat?
No nie wiem, nie wiem.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgrufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy.
Ponoć nie.
Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką.
Eee, w porządku. Więc moi drodzy, dostaliśmy misję i musimy się wybrać gdzie? Ehm, do Białej Grani. Okej, dobra. Ale najpierw skoczymy do tego domu. Ej, właśnie. Chodź tu.
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
Eee, masz jakieś zapasy, które mogę zabrać?
Jak powiedziałam, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba, tylko nie przesadzaj.
Nie przesadzaj. Czyli bierzemy wszystko. Okej. Dobra.
W porządku.
Do ich domu chyba nie ma co iść, w sumie nic tam nie będzie pewnie. Moi kochani, więc wybierzemy się do... Co to jest? Biała Grania, okej. Wybierzemy się do Białej Grani. Eee, I tak jak mówiłem, no zacznę grać między odcinkami, żeby nie marnować czasu na zbieranie tych wszystkich pieniędzy, ekwipunku nowego i tak dalej. Ale powiem wam, gdzie i co zdobywałem. Muzyczka się jakoś dziw-, dziwna włączyła. Krab mnie goni. Get out! On jest mocny! Idź sobie. Czy on mi coś robi? Tak, robi. I to dużo. Idź sobie. Granat. Świetnie. Eee, no dobra, no to lecimy w takim razie.
Oj! Nie widziałem go. Sobie. Wilcza skóra. Skóry się przydają, z tego co wiem, do właśnie ulepszania tam, czy w kowalstwie. No jakoś to w każdym razie. Dobra. Myślę, że dojdziemy do tej białej grani i będzie na tyle może. Jeszcze tam pogadamy z tym całym ich jarlem i powinno być spoczko. Czy może nie? No to już w sumie za wcześnie jeszcze za koniec odcinka. Dobra, coś pokombinujemy. Mhm. Okej. Dobra, łuk sobie możemy schować. Co ja tam widzę, co ja tam widzę, co ja tam widzę? Co... Patrzcie, patrzcie. Nie dostał? Naprawdę?
To załatwia sprawę.
Okej.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik.
Okay. Jak to?
Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach.
No nie.
To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
Okej. Brzmi jak strata czasu.
Nikt cię nie pytał o zdanie.
Nie chcę do nich dołączyć, kochani, naprawdę.
Jeśli masz nas za gorszych od siebie, porozmawiaj z kodlakiem białowłosym.
A, dobra.
Przekonasz się, jak wygląda prawdziwy wojownik.
Mm, okej. Tak już, no naprawdę. Ach, dobra. Lecimy do tej białej grani, kochani, się nie będziemy tutaj zajmować tymi wszystkimi badziewiami. Karetami. Karety z, z tego co wiem, da się nimi podróżować. Także powinno być okej.
Potrzebujesz transportu?
Przyda się na pewno. No właśnie, potrzebujesz transportu? E, e, wybacz, na razie nie. Ale na pewno skorzystam kiedyś. Lecimy, lecimy. Chyba tutaj będzie wejście. Tak, jest most. O, to spoko.
Stać!
Stać!
Smoki szaleją, więc przejścia nie ma.
Smoki szaleją.
Bez glejtu nie wejdziesz do miasta.
Dlaczego? Rzeczna Puszcza prosi o pomoc Jarla.
Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
No i co? Warto było mnie zatrzymywać. Jesus. Skyrim, znany również jako Stare Królestwo lub Ziemia Ojczysta, był pierwszym regionem Tamriel e, zasiedlonym przez ludzi. Anonim prowincję Tamri Tamriel. Ach. I lecimy dalej.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Słuchajcie, z tego co wiem, to da się ten domek tutaj kupić. E, tylko... To był ten?
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia.
Tak, ten.
Chcesz porozmawiać ze
Tylko że tam
Możesz schować
staruszką?
wymaga chyba jakiejś tam misji i...
Hmm?
Prosisz o pomoc Eorlunda
Zrobić dobry uczynek?
i dużej ilości pieniążków.
Siwowłosego.
Także poza odcinkami, jak mówię, pozbieram na to i na odcinku go sobie kupimy. Żeby nie było. Żebyśmy nie byli bezdomni.
Jako człowiek rzekłeś! Ukażę wam moc Talosa, korony burz, zrodzonego na północy.
Hej, uważaj!
Dobra, biegniemy, biegniemy. E, smocza przystań, moi drodzy. Wchodzimy. Poziom pierwszy. Na bogato. No okej. Kochani, jeśli chcielibyście jeszcze jakąś, nie wiem, jakiegoś let's playa z innej gry, e, możecie śmiało pisać. Ja w miarę moich możliwości naprawdę postaram się.
W takim razie co mam zrobić? Nic.
Wybacz, nie!
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
Nie chciałem.
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Dlaczego? Mam wieści z Helgen dotyczące ataku smoka.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Dobra, ja. E, wracając do tego, kochani...
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Kurczę, chwila. Tak, udało mi się. E, właśnie, kochani, e, co ja to chciałem powiedzieć? <laughs> Wypadło mi z głowy. A, dobra, nieważne. E, tak, gdy cesarscy próbowali mnie skryć o głowę, wszystko było widać jak na dłoni. Nie. Helgen została spustoszona przez smoka, z tego co mi wiadomo zmierzał w tę stronę. Tak.
Najsmira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy.
Mówią, że na Helgen napadł smok.
Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest
Jeśli któraś z tych paskud tu zawita,
Kogo ja mam słuchać?
najbardziej zagrożone.
to będziemy gotowi.
Prowokację.
Idź sobie.
Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować.
Chwileczkę.
Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Hmm?
Tak, Jarlu.
Słyszałaś?
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym.
To ja myślę.
Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Naprawdę ćwiekowana zbroja.
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
W porządku.
Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
E, w porządku.
Uszycie sukienki trochę zajmuje, Bagnie.
On jest e, tam.
Musisz cierpliwie czekać.
Tak, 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 już widzę, już widzę. Tutaj. Cześć!
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Nie, Jarl, Jarl, Jarl twierdzi, że potrzebujesz pomocy w pewnym projekcie.
Hm? Co? O jaki projekt chodzi? Myślisz, że zdołasz mi pomóc? Nie wydaje mi się. Jarl zapewne siedzi na swoim tronie w sali tronowej.
Nieważne, poczekam na Jarla.
Tu, w laboratorium czarodzieja, go nie znajdziesz.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Jarlu?
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać.
No tak.
A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier.
Kurier!
Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
A ty, dziadu. No dobra, w porządku, gdzie mam iść i co mam przynieść?
Prosto z mostu, co? <laughs> Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych pytań. Po co i dlaczego? Lepiej zostawić to innym, prawda? Ja, e, dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Eee, no nie.
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Sprzedam. Wiem, że miałem tutaj... O właśnie. Um, to ci sprzedam. To, to... No i to. Dobra, to...
Wyruszaj do Czarny Głazu.
Teraz to jest priorytet.
Cierpliwość nie należy do cnót jarla.
Wyruszę do Czarnych Głazu!
Przydam się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem.
Dobra, lecimy.
Albo smokami.
I pędzimy dalej. Tu mo. <laughs> Skoczymy tutaj. Jesus, jak on sapie, ludzie. Tak naprawdę czasem nie ogarniam. Nie, ale...
W Skyrim nastąpił rozłam, którego nie zasklepi ni magia,
Okej.
Hej, uważaj!
Dobra, wybacz.
Jarl wreszcie zgodził się na wysłanie cię do Rzecznej Puszczy.
Tak jest, Huskarlu. Wyruszymy niezwłocznie. Tylko
Skyrim. Eee, dobra. Lecimy, lecimy. O. Będę chyba... Proszę. Dobra, to... Na skróty! Na parkura. Gdzie to w ogóle jest? To jest... Tam, tak mi się wydaje, w tamtych rejonach. Więc dobra, tylko jak ja tam dojdę? Idziemy tutaj do góry. No. Nie wiem, jak ja tam wejdę, no ale dobra, tam w razie czego. Tego, o, coś, coś tu jest. No, naprawdę. Get out! Wy... Kurde, głupie... Gdzie on zniknął? Idź sobie. Bierzemy o, od tych wilków sobie tutaj wszystko. I pędzimy na ten czarny głaz. Czy czarnogłaz? Jakoś tak. Nieważne.
Um, którędy by tutaj wejść? Tędy może. To jest tam? Tak, powinno być ok. Da się tu wejść? Tak jak mówiłem, kochani, parkour. Najlepsza rzecz e, w Skyrimie. Nie, no tędy nie wejdę, dobra, przesadziłem. Ale tutaj? Tutaj chyba też nie. Nie fajnie, no. Prawda, nie fajnie. Ale tędy już powinienem jakoś się wspiąć. Czy damy radę? Tak, damy radę. Skąd my to znamy, nie? Patrzcie, jak świetnie idzie. Ekstra. Um, dobra, czyli jednak tędy nie wejdę. Tędy... Tak, kochani, jesteśmy blisko. Jakoś tutaj się musi dać wyjść. Wow. Chyba, że tędy jakoś. No proszę. Dam radę. Tutaj chyba jest nowa droga, której ja oczywiście nie umiałem znaleźć. Idziemy sobie tutaj. Czarny głaz. Czyli dobrze mówię. O, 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 o. Czy tam jest? Tak, jakiś człowiek tam jest. <laughs> Nie widzą mnie? Nie. Dobra. No więc słuchajcie, kochani. Mm, doszliśmy tutaj do Czarnych Głazu. Tak? Tak. I dobra. E, ja będę kończył w tym odcinku. W następnym odcinku zajmiemy się właśnie tą misją. E, no, a więc to na tyle. Także łapkujcie, subskrybujcie i oczekujcie na nowy odcinek. Do zobaczenia i cześć.